Łukasz Różański, jeden z liderów rankingu WBC kategorii bridger, dziś gościnny na gali we Wrocławiu. Nie tęskni dzisiaj do boksu, bo na razie w roli widza.
Witam serdecznie. <laughs> Tęskni mi się, tak? Tęskni mi się, dlatego przyjechałem pooglądać, bo <laughs> nic się nie dzieje u mnie. Trenuję oczywiście cały czas, jestem cały czas w treningu od grudnia, także nie jest źle. Wróciłem na sportową ścieżkę, że tak powiem. I co? No, druga pozycja w rankingu bridger, także zobaczymy, co najbliższe dni.
Aha.
Mam nadzieję, że nie tygodnie. <laughs> Mam nadzieję, że dni przyniosą jakie informacje i co dalej.
Jak daleko jesteś teraz od limitu kategorii bridger?
A myślę, że jakieś 6-7 kg.
Czyli jeszcze tam możesz wrócić, ale podobno gdyby pojawiły się fajne oferty z kategorii ciężkiej, to nie upierasz się przy tym bridger, tak?
A ja mówię, no tutaj czekam dosyć długo, nic nie wiadomo, także mam nadzieję, że w przeciągu tych kilku dni coś się wyjaśni i podejmiemy decyzję, czy idziemy kategorią bridger, czy ciężką. Ja jestem otwarty na kategorię ciężką, jeżeli będą, tak jak powiedziałeś, fajne propozycje, fajne walki.
Mhm. Rzuciłeś ostatnio temat, który już od jakiegoś czasu funkcjonuje w mediach, czyli twojej walki z Adamem Kownackim. Zaprosiłeś go do tańca, w odpowiedzi dostałeś chyba tam herbatkę czy ciasteczko na Twitterze. Ten wątek jakoś dalej został pociągnięty?
No nie, no tutaj wywiad prowadził właśnie Adam z Boxing TV, no i zapytał, jakbym widział taką walkę. No, dla mnie ta walka jest naturalna, tak? No bo patrząc po rankingach w BoxRecu, po punktach, ja jestem na drugiej pozycji w wadze ciężkiej, można tak powiedzieć, a Adam na pierwszej, więc tutaj bilibyśmy się o jedynkę w Polsce. Adam jest po dwóch porażkach, także taka walka, że tak powiem, łatwa dla niego, no to dlaczego by miał jej nie wziąć, nie? No tak po prostu rzuciłem, nie? Temat.
Ale dla ciebie, twoim zdaniem, to też była łatwa walka dla Adama? Chyba nie, chyba masz zupełnie inną optykę na ten pojedynek.
Nie, no ja nie mówię, że mówię, że pokazuję, że łatwa walka dla Adama i łatwa walka dla mnie. No tak naprawdę ta walka byłaby bardzo ciekawa dla kibiców ze względu na dwa style ofensywne, które no idziemy do przodu. Myślę, że nikt nogi by on nie odstawił, więc ta walka naprawdę by się mogła fajnie, fajnie sprzedać i fajnie kibicom by mogła to też jakby wynagrodzić te jakieś trudniejsze czasy podczas pandemii.
Ja czytam komentarze pod tymi wypowiedziami i większość stawiałaby na Adama, gdzie tam Różański do Kownackiego. Ty czujesz się podrażniony takimi komentarzami, bo przed Szpilką tak samo mówili, przed Izu tak samo mówili, a potem wychodziłeś do ringu i okazywało się, że to ty schodziłeś z ringu jako zwycięzca.
Ale dla mnie akurat takie opinie są bardzo motywujące, także tutaj tak jak przytoczyłeś wcześniej, że przed Szpilką, przed Izu, zresztą przed innymi walkami też, że oczywiście jakby moja technika czy tam inne rzeczy, Ktoś sobie tam dogadywał, ale no umówmy się, że to nie jedna rzecz w ringu muszą się wszystkie zgrać, tak?
Mhm.
No i akurat tak jak patrząc na to wszystko, co się działo do tej pory, no to się zgrywało i wychodziłem zwycięską ręką, także myślę, że dopóki nie wejdziemy do ringu, to się nikt nie dowie kto i jak, tak?
Tak ewentualny twój pojedynek z Kownackim, to byłby kolejny pojedynek, w którym jesteś na pozycji numer 2. Jak ty odbierasz takie głosy? Bo wygrałeś ze Szpilką i mówili wszyscy, że to Szpilka przegrał, nie ty wygrałeś. I z Izu może było troszkę mniej w ten sposób, ale po Szpilce było tak, że to Szpilka przegrał, a nie Różański wygrał.
No ja myślę, że akurat jak chodzi o Szpilkę, no to był bardzo zmotywowany do tej walki ze względu na to, że to był jego taki moment, gdzie mógł wrócić z powrotem na te tory wysokiego pięściarstwa, można powiedzieć. I no, nie sądzę, żeby tutaj cokolwiek zrobił złego w przygotowaniach, mógł zgonić na cokolwiek, tylko po prostu no, weszliśmy. Każdy wie, jak ja boksuję. To przecież ja nawet nie kryłem, że ja będę miał inną taktykę czy coś takiego, <laughs> tylko każdy wie, że idziemy. Ja boksuję po swojemu, czyli idę do przodu, idę w jakieś tam wymiany i po prostu no, tak się skończyło, jak się skończyło, tak?
Znaczy, ja mówię to bardziej w takim sensie, że mimo wszystko po walce, nie mówię, że Szpilka był źle przygotowany czy coś takiego, tylko że ludzie nadal po tej walce, mimo że wygrałeś, patrzyli na ciebie jak takiego drugiego zawodnika, który no, nie wygrał walki, tylko Szpilka ją przegrał. Wiesz, o co chodzi?
No to będą tak zawsze mówić, więc ci, ale to jest część kibiców. Druga część kibiców, tak jak widziałeś zresztą chyba w Rzeszowie, no
No to atmosfera była, no.
atmosfera była taka, jakiej nie było od dawna, tak naprawdę na żadnej gali boksu i ja uważam, że tutaj w Rzeszowie są najlepsi kibice, <laughs> którzy mi bardzo dopingują i cieszę się z tego powodu. Dziękuję im bardzo za to i mam nadzieję, że już niedługo będzie kolejna jakaś taka okazja, żeby też pokibicować na żywo.
Mhm. To pociągniemy jeszcze ten temat takiej tej ewentualnej walki z Adamem Kownackim. Widziałbyś to w Polsce czy za granicą? Bo wiesz, jaki argument zawsze pada w pierwszej kolejności, że Kownacki za walki dostaje tam, nie wiem, kilkaset tysięcy dolarów i kto za to zapłaci?
Ale przyjdzie oferta, nie wiem, ze Stanów, nie ma problemu, możemy zawalczyć przed Polonią amerykańską, tak?
Aha, czyli tam. Aha.
I ja jestem jak najbardziej na tak. No niech będzie to jakaś taka uczciwa oferta i po prostu czas na walkę taki, jak ma być. Tak? Nie ma problemu.
Mhm. Czyli generalnie przy tym bridger się nie upierasz?
Nie, no i mówię, to jest kilka dni i będę wiedział, jaką drogą pójdę, tak? No mam taką nadzieję przynajmniej, bo powiem tak szczerze, że już trenuję ileś tam czasu i no chciałbym <laughs> już wiedzieć, co i jak.
No właśnie, a jak słuchasz, że tam już się próbuje z Rivasem dogadywać Alen Babić, to się nie stresujesz trochę?
No dlatego mówię, że w przeciągu kilku dni powinienem dostać jakąś informację, gdzie to wszystko, w jakim kierunku idzie i co będzie. Wydaje mi się, że teraz padła informacja, że Oskar Rivas z Romanowem dogadali się odnośnie walki i walczą w czerwcu, więc tutaj akurat jak chodzi o mistrzowską szansę, to myślę, że jeszcze troszkę Babiczowi oddaliła, więc zobaczymy, no, zobaczymy, czy będzie chciał zawalczyć eliminator, czy nie.
Tak, już to już dogadali, że jest walka. Ale ty na eliminator z Babiczem jesteś otwarty? Bo to, słuchaj, bo to jest kolejna taka walka jak z Kownackim, która naprawdę by się obejrzała.
Jestem otwarty.
No.
Tak, obejrzałaby się, jestem otwarty na eliminator, ale tak jak mówię, no niech będzie to też uczciwa oferta.
Dzięki.
Dziękuję.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.